Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. Słuchajcie, my właśnie przed chwilą byłyśmy, to znaczy córka przed chwilą była po bułeczki, kupiła bułeczki na śniadanko. Tradycyjnie musi być przejazd zamknięty, nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że dzisiaj już wyczerpałam limit. Co to jest?
Balsam do ust chyba.
Balsam? No fajnie. Kawowe. A co to są te perełki tutaj?
Do przyklejania.
Aha, są. Mhm. Fajne rzeczy takie kawowe, naprawdę. Już nie oglądałem? Mi się wydaje, że to już widziałyśmy.
Ale nie wąchałam tego jeszcze.
Jest? Kawą. Ale intensywnie tą kawą pachnie. Shot żel do ust i policzków. Mhm. Słuchajcie, jeszcze tej firmy nie widziałam. Jakaś nowa, nawet nie ma cen. A tak gumą wszystko smakuje. A jest nawet bubblegum. Podkłady. Słuchajcie, moja ulubiona rzecz. Promocja na banany. To mnie bardzo cieszy od razu. Jakie żabki kolekcjonerskie mogą być. Ale fajne. Słuchajcie, biorę do Lidla <laughs> szklankę, bo chciałam coś sprawdzić, ale to później wam pokażę, o co chodzi. Cześć maleńki, chcesz wyjść? A wychodź. Dzień dobry. No witam pana. Poczekaj, babcia wyjdzie. Poczekaj, jeszcze zgasimy światełko tylko. Muszę zgasić światło. No dzień dobry. A gdzie jest ta druga kruszynka? Jest ta mała kruszynka. Co? Dzień dobry. A tak, zapomniałam. No cześć! No cześć! No dzień dobry, o Jezu. Jesteśmy na spacerku, zobaczcie, jaka mgła się utrzymuje cały czas. I znalazłam jaką szyszunię, słuchajcie. Ej! Pińczy, uważaj. Kolejna do mojej kolekcji. Słuchajcie, ale mimo tego, że jest taka mgła, to tak niesamowicie razi słońce w oczy. Słuchajcie, nazbierałam sobie szyszek, mam pełno w kieszeniach. I muszę włożyć we woreczek je, ale mam mnóstwo tych szyszek. Tu się już szykuje jedzonko, śniadanko. Z Pińczusiem maleńkim, tak, moi kochani. My zasiadamy do śniadanka i życzymy wam wszystkim smacznego. Pożyczyłam od córki, to jest Action maseczka, one są bardzo dobre. Ja już to mówiłam niejednokrotnie na vlogach.
Że można tych ludzi
Kochani, do tego, co chcę przyrządzić, potrzebuję dwie pomarańczki. Muszę je wyparzyć oczywiście, także wyparzamy. Hopla, jedna, hopla druga i niech one chwilę sobie tutaj. Słuchajcie, już je wyciągnęłam i teraz je osuszę. Jeszcze cytrynkę do tego. Nie wiem, czy będzie mi potrzebna, ale ją jakby już wyparzyłam. Słuchajcie, zobaczcie, jak to słodko wygląda. No naprawdę tak śliczny. To jest świetny pomysł na taką herbatkę jesienną, zimową, halloweenową. Można, wiecie, różne postacie. Naprawdę fajnie to wygląda. Jeszcze, słuchajcie, cytrynki dołożyłam. Takie po księżycu. Pokażę wam, jak Pinci łypie oczkiem spod kocyka. Tu łypie oczkiem spod kocyka. <laughs> Śpij, maleństwo, śpij sobie. Jeszcze raz robię, bo córka mówi, że trzeba było tą pomarańczkę wydrążyć, więc ją wydrążyłam. Włożyłam tutaj rozmaryn. Wkładam herbatkę, bo podobno herbatkę trzeba również do środka. Wkładam imbir. Wkładam po prostu to, co mam. A żurawinę, słuchajcie, wrzucę już osobno. Słuchajcie, lepiej jak te dynie są... Dynie. <laughs> Te ala dynie w herbacie, czyli pomarańczka, jak są wydrążone, dlatego że łatwiej wtedy się herbata parzy. Łatwiej herbatkę zaparzyć. Piłam dzisiaj mokatę cappuccino i to jest wata cukrowa. Wczoraj miałam guma balonowa, dzisiaj wata cukrowa. Próbujemy. Ta guma balonowa, no mnie smakuje bardzo. A spacerek idziemy. <laughs> Słuchajcie, Pinci tak ciągnie. O, mamulka idzie, zobaczcie, kto przyszedł tutaj. Mamusia przyszła. Pinci by jej rękę o mało by nie urwał. Taki wariat. Wariat. Córka jeszcze dzisiaj będzie robić naleśniczki. <laughs> Liczę przynajmniej na to. I tutaj kupiła taki sosik i on jest naprawdę przepyszny właśnie do naleśników. A tutaj z tego, co zostało, to jeszcze będzie zrobi zupę cebulową. Ona jest niemożliwa, słuchajcie. Z dwóch nóżek zrobiła obiad na 3 dni praktycznie. <laughs> I trochę ryżu. Uszykowała raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć cebul do tej zupy cebulowej. To już do smaku soli córka dodała i teraz dodaję troszeczkę cukru. Pokaż ile. Troszeczkę.
Tymianek.
Też tak troszeczkę na oko. Dwa ząbki czosnku. Teraz do takiej ilości bulionu, to jest dosyć duży garnek, on ma chyba 5 litrów. 5 będzie miał? Będzie miał, nie? Z 5 litrów, także na dnie dosłownie jest.
Jeszcze córka trochę dopieprzy. Podgotować, tylko nie doprowadzać oczywiście do wrzenia. I jest gotowa zupka. Kochani, tutaj już córka robi, przygotowuje na naleśniki, ale przed chwilą obliczyłyśmy i na 3 dni obiad. W pierwszy dzień jest ryż z potrawką i z marchewką, w drugi dzień również ryż z potrawką i z marchewką, na trzeci dzień będzie właśnie zupa cebulowa. I słuchajcie, dla dwóch osób kosztowało to 13,50, także naprawdę można bardzo tanio. Co prawda były oczywiście te produkty kupowane na promocjach, ale naprawdę można niesamowicie tanio, pełnowartościowy obiadek zrobić. Także naprawdę jak słyszę, jak ktoś mówi, że kupuje zupki chińskie, to mnie po prostu otrząsa, bo można naprawdę fantastycznie, zdrowo zjeść za niewielkie pieniądze. Timuś lubi jabłuszka, tak? O Jezu, o matko. Słuchajcie, i tutaj masełko rozpuszcza córka do tych oto jabłuszek. Tu są 4 jabłuszka. Troszeczkę tak na oko cukru, tak z 2-3 łyżki. Pod przykryciem chwileczkę podusić trzeba. Kochani, one są takie mięciutkie, ale nie rozpadające się, słuchajcie, do końca. Córka właśnie robi naleśniczki, szklanka mąki, 3/4 szklanki wody gazowanej, szklanka mleka i 2 jajeczka. I troszeczkę cukru. Tak wiecie, 2 łyżeczki. Rzecz jasna, musimy wszystko wymieszać. 3 łyżki oleju. Witam Was, moi kochani, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym moim vlogu. I słuchajcie, dzisiaj jest przepiękny dzień, mamy 6,5 stopnia, godzinę 8:30, przepraszam, 9 już. I jedziemy kupić coś do jedzenia i jedziemy do córci robić smaczne śniadanie. No, także zapraszam bardzo serdecznie.
I kochani, córka poszła po jakąś paczkę, bo coś tam zamówiła. W każdym bądź razie, słuchajcie, ja się czuję chora. Rozkłada mnie choroba, właśnie biorę sobie tamtą werdę, bo pobolewa mnie gardło. Wstałam rano i myślałam, że mnie pobolewa, bo trochę sobie pośpiewałam. Od rana, wiecie, jak jadę samochodem, włączam sobie muzykę i śpiewam i myślałam, że mnie może od tego, wiecie, <laughs> mojego pseudośpiewu boli, ale nie, jednak mnie tak pobolewa. Słuchajcie, tak patrzę na siebie. Tutaj mam takie krótkie włosy i nie wiem, czy ja fajnie bym nie wyglądała, jakby wszystkie moje włosy były właśnie do tej długości, taki bob. Słuchajcie, zastanawiam się nad takim bobem. Wydaje mi się, że całkiem by mogło to fajnie wyglądać właśnie. I tutaj tak wiecie, no bob. Tu trochę podgolona. Muszę przemyśleć sprawę. No już cichutko, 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 cichutko. No dzień dobry, dzień dobry. Ojej, ojeju. To pierwszy. Który pierwszy idzie? Który pierwszy się ubiera? Zakładamy. Ale ty dzisiaj elegancki jest. Słuchajcie, zobaczcie, jaka jestem opatulona. Nie? Pięczuś? Pomak, nie ma. Jak tu pięknie wygląda. Ślicznie, naprawdę. I tu jest jeszcze takie cudowne drzewo, zaraz wam pokażę. Śliczne drzewo. Przepięknie wygląda. Te drzewka to są takie małe dzieła sztuki, naprawdę. Z tymi szyszeczkami, szyszuniami. Autentycznie małe dzieła sztuki. Słuchajcie, cudnie to wygląda w tym słońcu. Przepięknie. Zobaczcie, jakie są ogromne te liście. Pięczuś, nie! Ciągnij tak. Tutaj ktoś ma bardzo fajne płyty pod domem i zastanawiam się u siebie, czy takich nie położyć. Na śniadanko będziemy jadły sałatę. No, sałatę, samą sałatę. Sałatkę. Tu jest sałata rzymska, ogóreczek. Tutaj masło czosnkowe robi córka. Do tego będzie serek mozzarella. Dzisiaj kupiliśmy dwa na promocji. I one były na promocji w dobrej cenie, nie? 2,24. Do tego będzie bagietka paryska i co? Aha, właśnie, miałam wam pokazać, już wam pokazuję, czekaj. Tutaj, słuchajcie, jest sosik, który zrobiła córka i tam jest musztarda, jest miód. Co ty jeszcze mówiłaś? Musztarda, miód?
Olej i sok cytryny.
Olej, miód i sok z cytryny. Także taki sos winegrytowy. Timonek chodzi po krzakach i próbuje za wszelką cenę zrzucić <laughs> swój kokon. Tak, próbuje zrzucić. I zobaczcie, co on tutaj już porobił.
Ojeju, niewygodnie, tak? Zobaczcie, jak pięknie córeczka zrobiła. I tu są grzanki takie z pieca z masełkiem czosnkowym. Także jeżeli, słuchajcie, zajadacie razem z nami, to życzę Wam wszystkim smacznego. Niam, niam, niam. No, tu już jest kawaler pierwszy.
Pokaż nochalka, o Jezu. Daj buzi wszystkim.
Gdzie jest ten maleńki piesek, taki słodziutki? Ojej, gdzie jest Pinczuś? O Jezu, gdzie jest Pinczuś, ten mały piesek? O Jezu, leż sobie, leż. I tutaj córka ma geranium i tak trochę delikatnie mam wrażenie, że mnie uszko pobolewa, więc sobie taki mały jakiś listek tu urwę. O, tu, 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 tu. Taki jest taki malutki urwę i wiecie co, to się bezpośrednio wkłada po prostu do ucha. Ja teraz Wam pokażę, co kupiłam. Ale Jezu, jaka piękna, słuchajcie, jaką dynię ogromną kupiłam. Normalnie, słuchajcie, ona kosztowałaby 40 zł, a ja zapłaciłam za nią 8 zł. Kochani, w tej chwili jesteśmy w drodze do mojej córki koleżanki, dlatego że bardzo ją prosiła, czy by jej nie wyszła z pieskami, bo musiała wyjechać, także lecimy do słodkich Ja dobrze znam te pieski, zresztą koleżankę też. <laughs> Bardzo fajna swoją drogą. Cześć! Dzień dobry, dzień dobry, kogoś. Oj, no dzień dobry, no witam.
Tyson, ale ty nie jedziesz.
O Jezu, Tyson? O Jezu, cześć. Ale on urósł, nie?
No.
Ale fajny. Oko maleńka, no mój słodki, idziemy, no idziemy, no idziemy, no tak, no moje. Jesteś mały wariat, no ty jesteś mały wariat, o Jezu, o Jezu, jaki malutki wariat. Słuchajcie, czy wy widzieliście, jakie to są ślicznotki, no po prostu ja jakbym chciała, jakbym miała kupić pieska, to kupiłabym właśnie takiego malutkiego, takiego, nie musiałoby być nawet rasowy, ale żeby był taki, wiecie, miniaturkę, taki malutki. No. Wszystko jest pięknie z pieskami, ale wiecie co najgorsze jest, jak zimą pada śnieg, jest mróz, taki trzaskający i trzeba z nimi iść na spacerek. Rano szczególnie, no to jest bardzo ciężka sprawa. Jesteśmy z psami koleżanki mojej córki, a teraz jestem z huncwotami na spacerze.
Co ty tam pęchcisz? Chodź, chodź, chodź.
Ale tutaj jest, słuchajcie, ciepło w lesie, naprawdę. Jest tak cieplutko tutaj w lesie. Bardzo przyjemnie na spacerek. Zobaczcie, jaką szyszkę znalazłam. Zobaczcie, jaka piękna szyszunia. Ogromna. Pani i córcia zrobiła taką pyszną zupkę, ale to już wiecie, cebulową. Do tego są grzanki z serem mozzarellą i tymiankiem. Także życzymy Wam wszystkim smacznego. Słuchajcie, tu od córki dostałam prowiant na drogę, jabłuszka i oczywiście naleśniczki. Zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, ile naleśników dostałam. Pięć, oszaleję za chwilę. I słuchajcie, odwozi mnie do domku dzisiaj.
Bo się czuję fatalnie, po prostu naprawdę się czuję tak chora, że się w głowie nie mieści. Zobaczcie, co ona co robi z siatką. O Jezus, tak się bawisz ładnie. Przyłapałam cię. Przyłapałam cię na zabawie. Siatka najlepsza, nie? Do zabawy. Słuchajcie, ja już jestem w domku. Widzicie, jak wyglądam. Rozchorowałam się masakrycznie. Tak mnie po prostu boli gardło. Córka była w aptece, kupiła mi, to jest taki zamiennik Tantum Verde, bardzo dobry, ja już go kiedyś miałam chyba w zeszłym roku, jakoś tak, nie pamiętam dokładnie, i pomagał. I kupiła mi Theraflu, już Wam pokazuję.
Tu jeszcze, słuchajcie, kupiła mi Theraflu. Ja uwielbiam, znaczy uwielbiam, w sensie jak choruję, to bardzo pomaga mi Theraflu.
Jeszcze jakiś apap od niej dostałam, także idę się kurować, słuchajcie. Także moi kochani, ja już idę się kurować. Mam nadzieję, że ten vlog, słyszycie trochę jak mówię, tak, tak jakbym miała taką kuleczkę w gardle. No, w każdym razie mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to będę przeszczęśliwa. O, to Maria jest, to po prostu tak mu się podoba. Podobała się ta siatka. No, mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to będę naprawdę szczęśliwa, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. I co? Do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym vlogu. Pa! Idę się kurować.